Witamy w Mennicy Skarbowej. Chcemy zaprezentować Państwu złote i srebrne monety oraz sztabki z najlepszych światowych mennic i rafinerii. Oferowane przez Mennicę Skarbową 100-gramowe złote sztabki pochodzą z prestiżowych mennic, m.in. szwajcarskich, niemieckich czy australijskich. Każda sztabka umieszczona jest w specjalnym opakowaniu nazywanym CertiPack. Chroni ono złoto przed zarysowaniem, ułatwia przechowywanie produktu, a także jest certyfikatem potwierdzającym autentyczność kruszcu. Zarówno na opakowaniu, jak i na sztabce widnieje numer seryjny produktu oraz nazwa mennicy. W tym przypadku jest to powstała w 1951 roku szwajcarska firma Argor Heraeus. Argor Heraeus jest liderem w branży metali szlachetnych i jako jedna z pięciu rafinerii posiada oznaczenie jakościowe London Good Delivery. Wśród produktów wybijanych w Argor Heraeus znajdują się sztabki złota najwyższej próby w gramaturze od 1 grama do 1 kg. Sztabki o mniejszej gramaturze niż 100 gramów są wykonywane metodą tłoczenia, która uwidacznia więcej detali na produkcie. Każda większa niż 100-gramowa sztabka wykonana jest metodą odlewu, przez co cechuje ją mniejsza dokładność wybitych liter i cyfr. Na każdej sztabce złota zauważymy dokładną gramaturę, w tym przypadku 100 gramów. Czystość próby, czyli 999,9 czystego złota. Jest to tak zwana w jubilerstwie próba zero. Najwyższą jakość sprzedawanych produktów inwestycyjnych potwierdza prestiżowa akredytacja wydawana przez szanowaną na całym świecie instytucję LBMA, czyli Londyńskie Stowarzyszenie Rynku Kruszców. W sprzedaży Mennicy Skarbowej dostępne są także inne złote i srebrne sztabki. Zapraszamy do odwiedzenia sklepu online lub jednego z naszych oddziałów stacjonarnych.